Dobry, dobry, dobry dzionek. Ja jestem Żądny Przygód. Znajdujemy się w masywie Mogielice w Beskidzie Wyspowym. Razem ze mną maszerują jeszcze mój brat oraz tata. A, rozstaw szlaków jak zwykle. Nie można niczego spokojnie nagrać. Gdzie jest czarny szlak? Ja jestem głupi, więc na mnie nie patrzcie. Chodzę w spodniach maskowanych oraz w ciemnej kurtce. Tak naprawdę powinno się w góry zawsze ubierać stroje jaskrawe, jak na przykład pokrowiec na mój plecak przeciwdeszczowy. W momencie, kiedy stajemy się obiektami poszukiwań jakiejś grupy, jeżeli nam się coś stanie, znacznie lepiej jest mieć na sobie coś jaskrawego, dzięki czemu będziemy łatwiej widoczni. Takie znaleziska.
Myśmy mówili to jak podgrzewka
Ile to ma, ile? Jagódki bardzo ładnie obrodziły. Trzeba tylko pamiętać, żeby brać mniej więcej ze środka krzaka, tam gdzie jest mniejsza szansa, że zostały one na przykład zanieczyszczone odchodami zwierząt.
To takie dziwne właśnie.
Dodatkowa zaleta tego krzaczka. Jest wysoki, to jeszcze bardziej zaniża możliwość jego zanieczyszczenia. A dodatkowo fauna.
Ale...
Całkiem ciekawa. Co to za gatunek? Ponieważ nie oddalamy się od szlaku, to teraz, kiedy zaczyna padać deszcz, właściwie już zaczął, mamy nadzieję, że zwyczajnie dotrzemy do takiej wiaty, która gdzieś tutaj powinna się znajdować. Weszliśmy na otwartą przestrzeń. Warto uważać na wszelkiego typu wyprawach, aby nie zmoczyć swoich butów, obuwia, bo jeżeli przemoczymy obuwie, bardzo łatwo możemy się nabawić odcisków
Aha. Naprawdę.
i tym podobnych nieprzyjemnych spraw, więc warto je wysuszyć, jeżeli jest taka możliwość, natychmiast.
Naprawdę.
Drugi też jest do góry nogami. Nie, drugi jest normalnie.
Tam są strony.
Jak chcesz spać w szałasie, to nie ma sprawy. Tylko trzeba go najpierw sprawdzić, czy w ogóle da się w nim zamieszkać.
No właśnie, on może być przeciekający.
Trzeba tam podejść.
Znów deszcz. Darujemy sobie, idziemy do bazy namiotowej. Fajne zbocze. Widzę, że plantacja choinek. Jest. Baza namiotowa chyba. Oczywiście pada, no jak żeby inaczej, ale przynajmniej mamy schronienie. Naprawdę mocno się rozpadało, więc mamy szczęście, że trafiliśmy do tej bazy namiotowej, a nie postanowiliśmy nocować w szałasie. Teraz mogę na przykład zdjąć moje buty, które jednak odrobinę przeciekły, mimo swojego bardzo utaktycznionego wzoru. No i co? Miłej nocy. Kiedy wstajemy rano, a nocowaliśmy w warunkach polowych, no albo namiotowych w każdym razie, warto sprawdzić, czy w naszych butach nie ma jakichś insektów, gdyż wkładanie nogi, które spotka się potem na przykład z mrówką albo gąsienicą, czymkolwiek, nie jest zbyt przyjemne. W górach spędziliśmy jeszcze kilka dni. Odwiedziliśmy kolejną bazę namiotową i schronisko. Po drodze walczyliśmy z siłami przyrody i mapą sprzed 3 lat, aby w końcu dotrzeć na Turbacz.